Nie muszę chodzić do kościoła. Nie muszę się modlić. Nie muszę nawet czytać Pisma Świętego, ani tym bardziej wypełniać wszystkich przykazań. Jeśli jakieś przykazanie przekroczę, może nawet zgrzeszę, to przecież Pan Bóg jest miłosierny. On mi to wybaczy. Pragnę zapewnić, że to nie jest moja deklaracja wystąpienia z kościoła i porzucenia mojej przygody z Jezusem. Chcę tylko powiedzieć, że jeżeli ktoś tak myśli, to poniekąd ma rację. Bowiem Eucharystia, nasze modlitwy, a nawet nasze wypełnianie przykazań są niczym innym jak tylko wielkim przypisem do tego, co nazywamy księgą religii. A prawdziwa religia i religijność polega na stanięciu w pokorze przed Bogiem i szukania dróg miłości miłosiernej. Ta pokora przed Bogiem polega na uznaniu, że wszystko, co mam, wszystko, co udaje mi się dokonać w tym życiu, nie jest wynikiem mojego własnego sprytu, ale jest darem. Na drodze naszego zbawienia, mówi święty Augustyn, są dwie pułapki. Jedna to przekonanie, że usprawiedliwienie mogę osiągnąć dzięki własnej sprawiedliwości i własnym czynom. Druga pułapka to pułapka bezbożnego przekonania, że mogę bezgranicznie zawierzyć Bożemu miłosierdziu, każdy grzech zostanie mi odpuszczony, nawet ten, który popełnię za chwilę. Augustyn mówi, że są to takie postawy jakby prawicy i lewicy. Prawica wierzy w swoją własną sprawiedliwość, lewica zaś bezdusznie wierzy w Boże miłosierdzie. A tymczasem Pan Bóg podpowiada nam w psalmach, abyśmy nie zbaczali ani na lewo, ani na prawo, ale prostą drogą szli ku zbawieniu. W dzisiejszej Ewangelii usłyszymy słowa o dwóch modlących się w świątyni.
Faryzeuszu i celniku. Faryzeusz nie jest złym człowiekiem. Jest dobrym, uczciwym człowiekiem, dobrym, uczciwym obywatelem, sprawiedliwym Żydem. A jednak nie odchodzi ze świątyni usprawiedliwiony, bo popełnia grzech pychy. Wynosi się ponad celnika, wynosi się ponad innych. Co więcej, to dobro, które czyni, przypisuje poniekąd Panu Bogu: Panie Boże, dziękuję Tobie, a jednak zadufany w sobie pyszni się przed Bogiem. Jestem już święty, kanonizuje samego siebie. Tymczasem celnik uderza się w piersi, a to uderzenie w piersi ma kolosalne znaczenie. Jego serce kruszeje przed Bogiem. Uderzyć się w piersi to tak jak uderzyć się kamieniem w swoje własne, twarde sumienie i rozkruszyć je przed Bogiem. Prosić o Boże miłosierdzie. Bez Ciebie, Boże, nie jestem w stanie uczynić niczego porządnego. Rzeczywiście, wszystkie nasze dobre czyny, nasze chodzenie do kościoła, Eucharystia, nasze modlitwy i nasze sprawowanie, zachowanie Bożych przykazań są jednym wielkim przypisem do religii, która nie domaga się, ale wskazuje nam drogę pokory. Dobrej niedzieli życzę.